Meanwhile.
Mówi się, że gdy dwóch się bije, tam trzeci korzysta. No, w przypadku filmowo-serialowych wojen między wielkimi korporacjami, tym, kto może na tym skorzystać, są oczywiście widzowie. Piję w tym momencie oczywiście do wesołego trollingu, na który pozwala sobie ostatnio Warner Bros. W stosunku do Amazona. I żeby nie było, obie korporacje mają swoje za uszami i obie mają skłonność do tego, by na każde kilka dobrych produkcji zapodawać nam kompletnego bubla. Niemniej nie sposób zauważyć pewnej ciekawej strategii, którą ostatnio obrał właściciel takich platform jak HBO. Gdy Amazon wydał grube miliony na prawa do serialu bazującego na Władcy Pierścieni i gdy, jak dobrze wiemy, poniósł przy tym sromotną porażkę ze swoim Rings of Power, Warner Bros. W tym czasie kupiło, czy też raczej odnowiło sobie również prawa do tworzenia filmów bazujących na tej samej marce. Od razu zbierając uwagę zawiedzionych wyczynami konkurencji fanów Władcy Pierścieni. Więcej o tym mieliście w moim materiale odnośnie powstającego filmu z Peterem Jacksonem i Andym Serkisem u sterów. Jednakże kontynuując, gdy Amazon puścił ostatnio zwiastun nowego sezonu swoich Pierścieni Władzy, dokładnie tego samego dnia Warner Bros. Wrzucił w internety trailer drugiego sezonu Rodu Smoka. No i żeby jeszcze doprawić na odchodnym, kolejnego dnia ze stajni Warnera wyszedł trailer serialu bazującego na uniwersum Duny. Jak więc wojenka między korpo trwa, jak to wygląda liczbowo i jak my jako widzowie możemy na tym zyskać, tyle w dzisiejszym materiale. Jednakże najpierw pozwólcie, że się przywitam. Dzień dobry, dzień dobry, a raczej powinienem powiedzieć buongiorno ragazzi w tym wypadku, bo jak widzicie, no jestem, że tak powiem, w troszkę innej scenerii niż zazwyczaj. No, prawda jest taka, że były tanie bilety, żonka nalegała, no i puf, tak oto znaleźliśmy się w tym momencie w sercu włoskiej Bolonii. Jest samo rano, chyba jeszcze nikt mnie nie słyszy, mam taką przynajmniej nadzieję. Espresso już jest gotowe, ale zanim rozwiniemy się z tematem, pozwólcie na minutkę dla sponsora tego odcinka. W momencie, gdy wy oglądacie ten materiał, to ja będę pewnie wygrzewał się już w słońcu Italii. Ale szczerze przyznam, że nie za bardzo lubię podróżować, bo nie lubię tego czekania. Siedzisz na peronie, czekasz. Na odprawie na lotnisku, czekasz. I to w cholerę. Dlatego ja to całe czekanie postanowiłem spędzić grając w grę z Larą Croft.
Ale nie w Tomb Raider, tylko w Hero Wars, bo w ramach nowego eventu sama Lara Croft trafiła do świata gry. Tak jest! Dzięki współpracy Crystal Dynamics i Nexters możecie zagrać Larą i wyruszyć wraz z nią na epicką przygodę. O Hero Wars pewnie słyszeliście, pewnie nie jedną reklamę widzieliście i nie oszukujmy się, część z tych reklam jest ciekawa. W dużym skrócie, wybierając z całej puli zróżnicowanych bohaterów, z których każdy dysponuje własnymi zdolnościami, wybierasz swoją drużynę tak, by jakoś to banglało w boju. No na przykład nasza Lara jest doświadczonym strzelcem wyborowym, specjalizującym się w walce dystansowej. Może także strzelać z łuku w grupy przeciwników oraz leczyć swoich sojuszników. I właśnie do 27 maja, uczestnicząc w specjalnym wydarzeniu w Hero Wars, możesz pomóc Larze w jej eskapadach i dodać ją do swojego Dream Teamu. Prócz tego możesz zdobyć całą serię bonusów i unikatowych skórek. Czas jest ograniczony, a jako że gra jest darmowa, dostępna na urządzenia mobilne oraz na pecety, no to w sumie czemu nie? Grę pobierzecie z linku w opisie tego filmu albo skanując widoczny na ekranie kod QR. Pozostaje mi życzyć wam miłych chwil w towarzystwie Lary w Hero Wars. No to, moi drodzy, może najpierw gwoli <laughs> takiego wesołego przypomnienia, albo raczej aktualizacji danych, moi drodzy. Na tę chwilę, mam nadzieję, że widać, zwiastun Rings of Power. Zwiastun Rings of Power zebrał sobie całkiem pokaźną liczbę 11,5 miliona wyświetleń. A jeżeli chodzi o ceny, no powiedzmy sobie, że to już nie jest to tak wesoło, tak? Bo definitywna większość ocen, a jeżeli chodzi o łapki w górę i w dół, no to są właśnie te łapki w dół, tak? I tego samego dnia został wrzucony zwiastun House of the Dragon. On zebrał mniej wyświetleń, bo 4 miliony, no ale ten stosunek, jeżeli chodzi o pozytywy do negatywów, no <laughs> powiedzmy sobie, że jest przynajmniej o ździebko większy, tak? Ale tu pozwolę sobie jeszcze zwrócić uwagę na coś ważnego, bo to nie jest pierwszy zwiastun House of the Dragon. Prawda jest taka, że pierwsze zwiastuny takie pełnoprawne tejże produkcji ukazały się już miesiąc temu. I to nawet dwa, bo mamy w tym serialu dwie zwalczające siebie nawzajem frakcje. Także proszę bardzo. Jeden z nich 10 milionów wyświetleń. Stosunek lajków do dislike'ów bardzo podobny, jak ten zwiastun, który nam wyszedł właśnie parę dni temu. A drugi to jest zwiastun zielonych 9 milionów ponad wyświetleń i również jak najbardziej tutaj pozytywnie. Oto jak ludzie zapatrują się, jak postrzegają te seriale, no to tutaj różnica jest kolosalna w tychże reakcjach. I teraz sobie pozwolę przypomnieć coś bardzo, bardzo ważnego, bo to jest kluczowa kwestia. Kto w ogóle obejrzy te seriale, a raczej w jakiej liczbie je obejrzy?
Chyba dzisiaj będzie padać. Tak czy inaczej, trzon widowni obu serialów powinna stanowić chyba widownia pierwszych sezonów, tak? No skoro mamy teraz drugie sezony. No i zobaczmy sobie, jak to było w przypadku liczb. Bo tutaj mamy bardzo ciekawe dane, moi drodzy. Już po wpisaniu w samym Google widzimy taką oto informację. Tak, widzimy informację, która zresztą była powielana swego czasu bardzo szumnie i dumnie przez samego Amazona. Amazon ogłosił, że pierwsze dwa odcinki swojego serialu, ponieważ wypuścił pierwsze dwa odcinki naraz, że pierwsze te dwa odcinki zostały obejrzane w przeciągu pierwszych 24 godzin przez 25 milionów widzów na całym świecie. 25 milionów to całkiem sporo. No nie oszukujmy się, tak? Jeżeli zaś chodzi o jego konkurenta, czyli o House of the Dragon, tutaj dane podają nam, że pierwszy sam odcinek obejrzało około 10 milionów widzów. I co ciekawe, że drugi był oglądany przez ponad 10 milionów widzów. Więc tak naprawdę <laughs> można powiedzieć, że te dane są do siebie bliźniaczo podobne, tak? Pierwsze dwa odcinki Rings of Power obejrzało 25 milionów, pierwsze dwa odcinki summa summarum House of the Dragon obejrzało ponad 20 milionów. No Rings of Power zebrało na dzień dobry zdziebko lepszy ten wynik, tak? Także zróbmy sobie w tym momencie szybka matematyka, podzielmy sobie 10 milionów przy pierwszym odcinku House of the Dragon, no i 12,5 miliona przy pierwszym odcinku Rings of Power. Myślę, że będzie to dosyć sprawiedliwe, jeżeli tak sobie na to spojrzymy, dobra? Dlaczego patrzę bardzo mocno na pierwsze odcinki w tym momencie? Ponieważ jak to się mówi, nieważne jak ktoś zaczyna, ważne jak ktoś kończy, szanowni państwo. Jak czytamy choćby tutaj i na wielu jeszcze innych stronach, bo to info było powielane i to nawet przeze mnie, przypominam, w osobnym materiale, tylko 37% widzów skończyło oglądać Rings of Power. A to jest bardzo, bardzo źle. I tutaj przypomina nam się raport, który ukazał się na gruby czas już po premierze Rings of Power, tak? Przez długi czas, przypominam, Rings of Power nie dawało żadnych nowych danych, oprócz tego, że pierwsze dwa odcinki zajebiście poszły, a potem nagle, <laughs> upsi dupsi, tylko 37% właśnie skończyło oglądać w ogóle ten serial. No i teraz słuchajcie, jak już porównujemy, to sobie zobaczmy, jak to wygląda w przypadku House of the Dragon, ok? Tutaj akurat mam polski artykuł, finałowy odcinek Rodu Smoka z ogromną widownią, największą od czasów gry o Tron. HBO dosyć szybko pochwaliło się wtedy wynikami oglądalności swojego ostatniego odcinka i co się okazuje, moi drodzy? Jak czytamy, okazuje się, że serial nie stracił widzów przez cały sezon i finałowy epizod obejrzało 9,3 miliona osób w Ameryce. A no tak, to przecież jest osobna metryka Ameryka i świat, zapomniałem. Także mamy tutaj, moi drodzy, dosyć ciekawy przypadek, gdzie z wstępnych 10 milionów widzów przy ostatnim odcinku Tych widzów było 9,3 miliona. I bardzo prawdopodobne, że z czasem reszta widzów także doglądała, no bo wiadomo, nie każdy musiał oglądać na bieżąco. W przypadku Rings of Power zaś mamy, <laughs> no właśnie, z tych 12 milionów spadek do 37% to będzie tak na szybką matmę, no coś koło 4,4 miliona. No moi drodzy, to jest spadek olbrzymi. To jest spadek ogromny, świadczący tylko i wyłącznie o tym, jak wielką klęską był ten serial, bo tu jeszcze tylko przypomnę. Bardzo wysoce prawdopodobnym jest, że duża część tych widzów, którzy w ogóle dotrwali do końca, oni po prostu oglądali to, żeby dotrwać do końca. Żeby przekonać się, czy to do końca będzie tak słabe, jak było. Żeby mieć to ewentualnie zaliczone, także obejrzałem, przeżyłem to i cały czas zachowałem w miarę wszystkie klepki. Także w pewnym momencie już oglądanie Rings of Power to już nie było na zasadzie chcę zobaczyć, co jest dalej, tylko na zasadzie chcę to mieć odhaczone, tak? To już nawet nie było guilty pleasure tak naprawdę, bo guilty pleasure to jest jakiś pleasure jednak, to jednak jest jakaś przyjemność, a Rings of Power tą przyjemnością no nie za bardzo było. Oczywiście, no nie ganiaj tutaj w tym momencie nikogo, komu się serial jednak podobał, no są gusta i guściki, wiadomo, nie? Ale <laughs> nie oszukujmy się, to nie była dobra produkcja. I wszystko wskazuje na to, że drugi sezon wcale nie będzie pod tym kątem lepszy. I teraz właśnie wróćmy do kwestii tych zwiastunów, moi drodzy. Jak zauważycie, no House of the Dragon ma ten fanbase, powiedzmy sobie, bardzo solidny. Tak naprawdę pod każdym zwiastunem House of the Dragon pojawia się podobna tam liczba tych łapek w górę, łapek w dół. Nawet jeżeli ten najnowszy zwiastun jeszcze nie nałapał aż tylu wyświetleń, co poprzednie zwiastuny sprzed miesiąca, to jednak widać, że ten fanbase jest konkretny, że jest mocny. I to zresztą potwierdzają właśnie ostateczne wyniki między pierwszym a ostatnim odcinkiem. W przypadku Rings of Power zaś, no chyba się dużo nie pomylę, jeżeli powiem, że tutaj po raz kolejny dochodzi kwestia tego zobaczenia właśnie, czy to wciąż jest takie złe, jakie było. Wyznacznikiem, który może nam też tutaj dodatkowo jeszcze dobić szpilę, no to są wyniki oglądalności, tak, na Rotten Tomatoes. House of the Dragon, ocena ze strony widzów 82%. Nie wiem, czemu nie widzę tutaj liczby widzów. Tak czy inaczej, porównując sobie, no różnica jest kolosalna. Tutaj właśnie przypomnę trwającą w tym momencie tak naprawdę, można powiedzieć, <laughs> filmową wojnę o pierścień, tak? O tym, co się w ogóle teraz dzieje z tą marką, o tym, czyli o tym, o czym mówiłem w poprzednim odcinku i chyba w jeszcze poprzednim odcinku właśnie na ten temat, czyli właśnie to, że to już nie jest ten moment, kiedy sobie Amazon może sobie pozwolić na robienie czego chce z tą marką, bo wie, że nie ma już żadnej konkurencji. W sensie są cały czas stare filmy, ale one są stare już nagrane, więc co z tego, tak? Nie no, w tym momencie Amazon ma właśnie bezpośredniego konkurenta w postaci starego Władcy Pierścieni, a raczej studia, którego robi, czyli Warner Bros. Bo w trakcie, gdy oni kupili sobie prawa do tych nowych filmów i gdy ogłosili, że robią nowy film, ten o Gollumie, i gdy ogłosili, że go robi Peter Jackson i Andy Serkis, no to właśnie teraz zawrzało. Bo w tym momencie okazało się, że Warner Bros. Może naprawdę niskim kosztem I małym wysiłkiem zrobić coś, co sprawi, że cała ta inwestycja, jaką Amazon wyłożył na swój serial, a to przypominam, bagatela inwestycja rzędu 3/4 miliarda dolców, cała ta inwestycja to tak naprawdę zostanie spuszczona do kibla. Powiedziałbym wręcz, że już ta inwestycja została spuszczona do kibla, no ale Amazon cały czas ma przecież prawa do robienia seriali, tak? Cały czas wyłożył te 250 milionów na same prawa do ekranizacji. No ale po co mu te prawa? Skoro okazuje się, że nikt nie ogląda tego, co on robi, no bo robi chłam i skoro okaże się, że wszyscy tak czy inaczej pójdą do konkurencji, bo konkurencja nie musi zrobić czegoś wybitnego. Ten nowy film o Gollumie to nie musi być rzecz wybitna, jakaś super duper. To musi trzymać poziom Hobbita. I to w zupełności wystarczy, żeby nikt już nie pamiętał o tym, co zrobił Amazon. Albo raczej, żeby nikt już nie splunął na to, co robi Amazon, bo wszyscy pamiętać będziemy, co zrobił z Władcą Pierścieni. Także w tym momencie sytuacja Amazonu jest tak naprawdę beznadziejna, jeżeli o to chodzi. Najgorsze, co w tym momencie może robić Amazon i co robi niestety, to jest pójście w zaparte. A klapki na oczy. Nie, dobra, robimy, robimy, robimy. Nie ma co się zwracać uwagi na to, co ludzie mówią. No ale to ludzie oglądają. To ludzie nabijają te statystyki. To ludzie są tym papierkiem lakmusowym. Czy coś warto jest robić, czy coś warto jest kontynuować, czy może nie. A naprawdę, te środki, które Amazon w tym momencie przeznacza na produkcję kolejnych Rings of Power, przy tym, że cały czas ma prawa do marki, mógłby spokojnie przeznaczyć na to, żeby zrobić wielki reset i zrobić jakiś naprawdę fajny serial. Bo ja wiem, że ja tutaj krytykuję, krytykuję, bo lubię, oczywiście, że tak, że lubię krytykować, a poza tym to, co robi Amazon, jak najbardziej zasługuje na krytykę. Tylko że tak jak mówię, my widzowie przede wszystkim chcemy dobrych produkcji. I to, kto je zrobi, czy to jest Amazon, czy to jest Warner Bros., czy to jest Netflix, to nie ma znaczenia specjalnego, bo my chcemy dobry serial, dobry film, dobra produkcja się obroni, dobrą produkcję się obejrzy, dobra produkcja zbierze fanów i ci fani mogą być naprawdę lojalni i czekać na kolejne sezony i nabijać kolejne rzeczy i zbierać kolejnych fanów. No przecież tak to powinno wyglądać. Tylko że trzeba zrobić dobrą produkcję. No, <laughs> tylko tyle i aż tyle, tak? Na sam koniec jeszcze to, co ostatnio też właśnie puścił ze swojej strony Warner Bros., HBO Max, czyli zwiastun Dune, serialu Dune Prophecy. Serialu, który, no to jest ciekawostka z tym serialem, bo fabularnie to jakoś tam gdzieś tam krąży wokół tego, co było w tych takich spin-offach do Duny, ale zarazem jest tutaj duże pole do popisu, żeby pokazać dużo innych nowych rzeczy, tak? Gwoli szybkiej informacji fabularnej serial ten będzie skupiać się na właśnie zakonie Bene Gesserit, czyli tych kobitkach takich cwanych, no a sama akcja będzie osadzona na długie, długie, długie lata przed akcją filmowej, kinowej Duny. Zwiastun wygląda solidnie. Jeżeli o zwiastun chodzi, oceniając tak warstwę taką wizualną, muzyczną, pierwsze wrażenie, że tak powiem. Wygląda to naprawdę solidnie.
Tylko że serial jest na razie taką dużą enigmą. To może być coś naprawdę dobrego, to może być coś... Jak to wyjdzie? Zobaczymy. Także co można powiedzieć na koniec? No, pozostaje nam wszystkim sobie życzyć i wielkim korporacjom również, żeby na każde Rings of Power przypadało przynajmniej 5 albo i 10 takich seriali jak, nie wiem, The Boys czy Fallout. Żeby na każdą Velmę przypadało 5 albo 10 seriali takich jak Ród Smoka choćby. I naprawdę będziemy wtedy ukontentowani, bo naprawdę potrzeba tylko tyle i aż tyle. A jeżeli ktoś robi na przekór, ci fani się nie znają, to są hejterzy, to są asiści, foby i tak dalej, no to później kończy się tak jak w przypadku Rings of Power, gdzie idą w grę olbrzymie pieniądze, a to wszystko idzie tak naprawdę tylko i wyłącznie na pośmiewisko. Tak czy inaczej, szanowni państwo, piszcie, co wy o tym sądzicie, jak wy się zapatrujecie na te nowe seriale. Jak na Rings of Power to wiem, ale co tam sądzicie o tym? O Rodzie Smoka choćby. Zwiastuny wyglądają naprawdę solidnie i to może dać czadu, zobaczymy. Co sądzicie o tej Dune? Czy zgadzacie się ze mną, jeżeli powiem, że no właśnie, wojna pomiędzy wielkimi korpo, jeżeli chodzi o seriale, jeżeli chodzi o widownię, może przynieść nam wszystkim tylko i wyłącznie korzyści, bo stwarza konkurencję. Zagrożenie ze strony konkurenta zawsze powinno motywować do działania w dobrą stronę. Zobaczymy, jak to wyjdzie. Piszcie w komentarzach, jakie jest wasze zdanie. Ja teraz co mogę powiedzieć? No, kończę dzisiejszy materiał, moi drodzy. Dopijam kawkę, która już i tak jest zimna. Zapomniałem, że tu stała. No i mam nadzieję, że w słońce dopiszę. Możecie zajrzeć na mojego Instagrama, tam postaram się podrzucić to i owo z tego wypadu, tak? Tak czy inaczej, ode mnie na tę chwilę to wszystko. Z brodatym pozdrowieniem. Ciao!